Cześć Wam, witam w trzecim filmie poświęconym mojemu EDC. Tym razem omówię Wam mój plecak. Jest to Wolfgang Włóczykij, 24 litry. Ten film potraktujemy też jako prezentację tego plecaka, bo na YouTubie nie widziałem nigdzie żadnego filmu poświęconemu temu plecakowi. Tak więc tak. Plecak posiada jedną dużą komorę i dwie mniejsze. Szelki posiadają pas do spięcia na wysokości klatki piersiowej. Tutaj dołączony jest gwizdek. Jest też do niego pas biodrowy, który ja osobiście odczepiłem i nie używam go w tej chwili. Dobrze, przejdziemy może do zawartości. Zacznijmy może od tych mniejszych kieszeni. Tu jest taka mała kieszonka. Ja tu trzymam kluczyk od samochodu. I w zasadzie to tyle. Tuż obok jest większa kieszonka, bardziej pojemna. I ja jej najczęściej używam. Jakieś drobne rzeczy potrzebne na szybko wkładam właśnie tutaj. Co tutaj mamy? Portfel. Portfel ze standardowym wyposażeniem portfelowym. Dodatkowo zebra. To o tym już mówiłem. Co tu jeszcze mamy? Ano mamy tutaj mój zestaw kluczy, który omawiałem w poprzednim moim filmie. Czy coś jeszcze jest? Nie, nic więcej aktualnie tutaj nie mam. Także tutaj na przodzie mamy jedną małą kieszonkę i drugą głębszą. Przejdźmy do głównej kieszeni. Główna kieszeń prezentuje się tak. Tutaj mamy taką siateczkową kieszeń zasuwaną na zamek. A tutaj również druga kieszonka, ale już bez zamka, tylko z gumką. Na samej górze mała kieszonka na jakieś drobiazgi. No i od tej może zaczniemy. Co ja tutaj mam? Gaz pieprzowy. Puszeczka. Puszka po Altoidsach. Ale nie jest to moja puszka survivalowa, ani no nie ma tu cukierków. Ja noszę tutaj jakieś podręczne leki. Zaklejona taśmą, bo niestety lubi się otwierać. Trochę taśmy klejącej.
Zapalniczki. Ja lubię zapalniczki, zawsze mam ich dużo. I Victorinox. Victorinox Climber, mój ulubiony. Najbardziej kompaktowy. Ranger jest troszeczkę dla mnie za gruby do noszenia na co dzień. Ranger jest tutaj w tym organizerze, ale jest za gruby, żeby nosić go w spodniach czy gdzieś luzem. Climber jest dla mnie idealny. Także Victorinox Climber. I tu jeśli chodzi o tą małą kieszonkę, to wszystko. Tutaj w głównej komorze, na samym dole mój organizer, jego zawartość również już znacie. Lubię mieć ze sobą butelkę wody i okulary przeciwsłoneczne. Tutaj w tej kieszeni siatkowej noszę krem do rąk, jeszcze chyba został mi z zimy. Papier życia. Zabezpieczony przed wilgocią. Ja pracuję jako kierowca zawodowy, także no przydaje się. Nie będę się rozwodził na ten temat. Mokre chusteczki nawilżane i zwykłe chusteczki. I to już wszystko, co przenoszę w swoim plecaku. Na temat samego plecaka, no z powodzeniem mogę go polecić. Jak wiadomo, kordura, pancerny materiał. Ten plecaczek jest naprawdę bardzo, bardzo kompaktowy, mały. Nie przeszkadza przy noszeniu. Jest wygodny, no i wszystko, co potrzebuję, mieści się tutaj. I zostaje jeszcze sporo miejsca, żeby coś tam na bieżąco w ciągu dnia dorzucić, jakieś drobne zakupy, czy jakieś inne rzeczy. Także tak oto prezentuje się Wolfgang Włóczykij 2. To chyba jest jakaś druga generacja tego plecaka, nie wiem. Nie orientuję się dokładnie w produktach tej firmy. Także co? Polecam ten plecak i zapraszam na kolejne moje filmy. Cześć.